Za 200 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Geologiczny drift.
Geologiczny drift, tak jest.
Rudno dlatego, że no mieszkam w Rudnie, urodziłem się tutaj w Rudnie, wychowałem tu na polach agatowych, jeszcze jak w dzieciństwie jeszcze nie wiedziałem, że to są pola agatowe. Natomiast później, jak miałem kilkanaście lat, no to już zauważyłem, że czegoś tu szukają naukowcy, czy z Akademii Górniczo-Hutniczej, czy skądś inąd. No i zainteresowało mnie to w latach 70., w końcu lat 70. No a tak jak mówię, w 80. latach już dostałem bakcyla tutaj, no i wiedzieliśmy, czego szukać. Jeszcze mieliśmy trudność z obróbką tych kamieni, dlatego że nie mieliśmy sprzętu.
No tak, trzeba się było tego nauczyć.
Trzeba było coś kombinować w jakimś zakładzie kamieniarskim, czy później polerowaliśmy to już, jak poznaliśmy węgliki krzemu na szybie.
Mhm. Mhm.
Męcząca praca, ale tak, ale dawały efekt.
Też tak próbowałem.